Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku SpongeBob Tower Defense. A w dzisiejszym odcinku no troszkę mnie w tej grze nie było, więc sprawdzimy sobie, co zostało dodane w nowym update'cie oraz spróbujemy kupić troszkę tego nowego Forever Packa. No i oczywiście postaram się zdobyć tego oto secreta, ale czy nam się to uda, tego dowiecie się już za chwilę. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji i zapraszam cię do oglądania. I tak widzowie, przepraszam, że nie nagrywałem SpongeBoba, już to mówię któryś raz tak naprawdę, aczkolwiek no aktualnie troszkę SpongeBob mi się znudził. Powiem szczerze, są update'y, które bardzo lubię i fajnie mi się nagrywa, no i są update'y, które mi się bardzo nudzą. Na przykład ostatnio wbijam w piątek czy tam w sobotę, jak był świeży update, mówię dobra, nagram sobie odcinek z tej giereczki, nowego update'u, patrzę, co zostało dodane, tak naprawdę nic ciekawego poza Forever Packiem, który jest mega pay to win moim zdaniem i nie jest w ogóle opłacalny, więc dzisiaj dużo robuxów na to nie wydam. Nowy Game Pass oraz nowy Secret Chest za dwa tysiące robuxów. No dla mnie ten update jest mega pay to win, tak szczerze mówiąc. Nie mówię, że każdy update jest taki, ale ten moim zdaniem chyba najbardziej pay to win, jaki kiedykolwiek widziałem w tej grze. Co się w ogóle zmieniło, kiedy mnie nie było w rajdach? Chyba się nic nie zmieniło. W challenge'ach słyszałem, że coś tam ogólnie pozmieniali, że jest łatwiejsza chyba mapa, plus też Denis został znerfiony, tak, widzowie, jestem na bieżąco, coś tam się dowiaduję. Czy coś to jeszcze zostało zmienione, widzowie? Czy coś zostało zmienione? Chyba nie. Mamy te areny, jakbyście pytali, jak tam mi idzie arena, w sumie boss battle, to powiem wam, że idzie całkiem nieźle. Jak widzicie, ogarnąłem sobie Karen, dzięki widzowi tak naprawdę, bo dałem mu kilkanaście secretów, tylko takich dosyć słabych, bo nic nie mam w ekwipunku, jakbyście pytali. Te dwa Sponge Henge mam do wytradowania, za pewną rzecz, będę szukał, może znajdę. No i tak poza tym to pusteku, tak poza tym pusteku, wszystko tutaj pozbyłem się, wytradowałem sobie. A gdzie tutaj jestem, widzowie? No Lionfisha będę niszczył niedługo, bo teraz zdobyłem tą Karen, aczkolwiek no jest chyba ciężko, no nie no, w sumie mógłbym dać radę, ale nie wiem czy do końca. Ogólnie też wam polecam stawiać, widzowie, awka, moim zdaniem osobistym, na hash slide. Chyba że nie dajecie rady, to oczywiście na czymś słabszym. Dlaczego? Bo po nocce tak naprawdę ja sobie nieźle gemy zarabiam, zauważyłem. Nic nie robię, nie muszę nagrywać tiny taska, wystarczy tak naprawdę autoclicker i w taki sposób sobie, widzowie, zarabiam kilkaset tysięcy tak naprawdę dziennie. Więc naprawdę te rajdy, jeżeli chodzi o to, znowu nie rajdy, tylko boss battle, są bardzo przyjemne, jeżeli chodzi o zarobek. Jeżeli chodzi o nagrody, widzowie, też sobie czasami wbijam, odbieram, powiem tak, no da się tu zdobyć nagrody, da się zdobyć, naprawdę to jest coś, co wam wcześniej mówiłem, jest to naprawdę mega mocne. Dlaczego? Secret Chesta zdobyłem, Golden Limbo zdobyłem, zdobyłem Game Passa, zdobyłem tutaj Mythic Chesty, nawet nie wiem, czy nie ma rotacji jakiejś, bo wydawało mi się, że coś jeszcze zdobyłem, czego tutaj nie ma. Ale może mi się tylko wydawało, więc moim zdaniem no to jest naprawdę coś mocnego. Jeszcze nie udało mi się tego secreta zdobyć, ale spokojnie, spokojnie, z biegiem czasu może się też uda. Przy okazji możemy sobie wejść do summonów i przesamonować sobie to, co mamy, czyli saszelki. Dawno z saszelek nic ciekawego nie trafiłem, więc fajnie byłoby trafić. Też mamy gemy, więc je też mogę sobie tutaj przerolować szybciutko, zanim otworzę Forever Packa. Jeżeli chodzi o Forever Packa, bo tak to nazwę, bo to pierw powstało w Petsimie, jak doskonale wiecie, co tydzień wydaję Forever Packa w Petsimie. No i niestety nic mi tam nie leci. Czy chcę tutaj wydawać? Słyszałem, że się gigantycznie opłaca tutaj wydawać pieniądze na Forever Packa.
Bo no jest mega pay to win. Mega pay to win jest zdecydowanie droższy i gorszy niż Pet Simie. To jest naprawdę coś, co mnie zaskoczyło, jak usłyszałem. No aczkolwiek jak zobaczyłem pierwszą cenę sto pięćdziesiąt robuxów, a potem trzysta robuxów, no to się nie dziwię, no to się nie dziwię. Chyba lepiej jest zdecydowanie kupić ten Game Pass, gdzie otwieracie pięćdziesiąt chestów naraz, niż chyba wydać na Forever Packa. Ale powiem tak, sześćdziesiąt złotych jestem w stanie doładować. Czy więcej? Raczej więcej nie doładowuję na razie, no chyba że będzie coś dobrego, to może kupimy więcej robuxów. Póki co, dajcie mi chwilę, bo jak widzicie, totalne zero na koncie. I okej, robuxy zakupiono oficjalnie, autoryzowanie płatności, czy przejdzie mi tutaj płatność? Dobra, przeszła, tysiąc sto robux zostało dodane do mojego konta. I teraz tak, zanim jeszcze otworzę, widzowie, czemu nie nagrywam teraz tak odcinków na tym kanale? Szczerze powiem, aktualnie, no czekam na jakieś dobre update'y. Wiem, że w wakacje będą dobre update'y, więc pewnie będą częściej odcinki, aczkolwiek no R C U ten update, moim zdaniem chyba najgorszy update niestety, jaki powstał, więc no nie mam co tam zbytnio nagrać. Czekam na piątkowy update, który już tak naprawdę będzie niedługo, bo jak ja nagrywam ten odcinek, jest środa, więc za dwa dni dostaniemy update w R C U i sobie na pewno coś nagramy. No i jeżeli chodzi o SpongeBoba, tak jak wam mówiłem, niektóre update'y są fajne, niektóre są takie sobie tak naprawdę, więc no co ja mam tutaj mówić? Testowanie postaci, czy mi się chce? Nawet nie wiem, czy bym ogarnął tak naprawdę, musiałbym pisać do widzów, czy mi pożyczą tutaj postacie. No nie wiem, nie wiem widzowie, może mi się po prostu ten SpongeBob trochę ponudził. Znaczy, inaczej no, ja wiem, że tak dziwnie mówię, ale SpongeBob mi się dalej nie nudzi, bo to jest świetna gra do grania prywatnie, tylko do nagrywania, no testowanie mityków, których i tak prawie, że już nikt nie używa, bardzo mało osób i te mityki wiadomo jakie są, no to nie chcę mi się tego widzowie nagrywać, sami musicie mnie zrozumieć, prawda? Ale dobra, otwórzmy sobie przy okazji tutaj za diamenty Samona, czy coś wyleci, wiecie co, otwieram zboostowane, wiem, że się nie opłaca zboostowanych, już mi widz tłumaczył dlaczego, aczkolwiek no nie chce mi się zwykle otwierać tyle tak naprawdę, więc spróbujmy sobie zboostowanych parę otworzyć, let's go. Mam te sto tysięcy gemów, tak jak mówię, w nockę sobie raz zostawiłem, może dwa razy i tak naprawdę mam te sto tysięcy, więc dlatego mówię, te rajdy czy tam boss battle są mega mocne i róbcie je widzowie, naprawdę, tam wystarczy autoclicker, nic więcej, nic totalnie musicie, jeden przycisk i tyle. W taki sposób ładnie sobie możecie. Znowu nie mam miejsca? Ja nie mogę widzowie, kto mnie ogląda już dłużej wie doskonale, jak ja z tym mam problem. Jak będę kiedyś bogaty jeszcze w Robuxy, obiecuję sobie i to sobie tak obiecuję, że wydam wszystkie Robuxy, żeby zwiększyć sobie tutaj miejsce w tej grze, bo zawsze z tym mam problem, z tym to mam co chwilę problem. Odcinek, odcinek jest z tym problem. Dobra, otwieramy, może trafię chociaż jednego secreta, to będę miał dla was na rozdanie. Zobaczmy, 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 zobaczmy. P, p, p. O, jest plankton, jest plankton widzowie, let's go! Mamy planktonika, bardzo fajnie, cieszy mnie ten planktonik. Będzie na rozdanie dla widza, dla dwóch, trzech osób może coś dzisiaj rozdamy, zobaczymy. Dobra, dajcie jeszcze jednego planktona i będzie tutaj G. Okej, tym razem nie było. No i ostatnie otworzenie tak naprawdę. Sprawdźmy, czy jeszcze planktona tutaj dostaniemy. P, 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 p. Uwaga, uwaga, uwaga. No niestety nie, ale okej, fajnie. I tak poleciał jeden secret, jestem mega happy, powiem wam szczerze. Bo tak chciałem sobie po prostu otworzyć te gemy akurat jak miałem. Dobra, teraz jeżeli chodzi o to najważniejsza kwestia, czyli Forever Pack. Sprawdźmy, czy jest opłacalny.
Ja tak jak mówię, mógłbym wydać tutaj pięć koła Robuxów, ale z tego co wiem, jest tak drogi, tak nieopłacalny, że mówię, nie, dobra, DroverQ, spróbuj na początku, jeżeli cię skusi, to wtedy doładujesz. Więc co, wydajemy sto pięćdziesiąt Robux. Co my w ogóle w Forever Packu mamy? Mamy chesty. I dlaczego ten Forever Pack moim zdaniem też się nie opłaca? Chesty, widzowie, zwykłe chesty. Gdzie tak naprawdę za awczenie, bo możecie sobie nagrać Tiny Taska na zwykłe mapy, dostajecie te same chesty, te same chesty. Ja wiem, że to jest szansa na mitycznego chesta i secret chesta, ale mityczny i secret chest tak naprawdę, wiecie, no prawdopodobnie trzeba wydać kilka, kilkanaście tysięcy Robux, żeby go zdobyć. No i plus, no na secret jednostkę jest bardzo mała szansa. Dla przykładu, mój znajomy, który jest bogaty w Robuxy, wbił sobie w ten update, wydał pięćdziesiąt prawie tysięcy Robux, nie trafił tego secreta, więc dlatego mówię, że ten Forever Pack na pewno nie jest tak dobry jak Pet Simie. No i dobra, odbieramy za friko cześciki i okej, za trzysta Robuxów mam dostać dwa legendarne i dwa takie, no powiem tak, mega nieopłacalne, szczerze mówiąc. Ja już się nie dziwię, czemu ludzie tutaj nie kupują, sam bym tego nie kupił, gdyby nie pod odcinek, że to jest tragedia, ja wiem, że jest szansa, okej, no, ale patrzcie to, czy wy to widzicie? Ja wiem, że jest szansa na secreta i lepsze chesty, ale no na pewno nie doładuję, przecież mityczny chest to jest, no, no, no w tych czasach to nie jest nic wow, że muszę doładować na to sześćset Robuxów. Uwaga, no nie, czy wy to widzicie, muszę wydać tysiąc sześćset Robuxów, żeby dostać trzy mityczne crate'y, które nie są O P. Jakby to jeszcze były sekretne, to może by mnie to skusiło, może by mnie to skusiło, nie powiem, że nie. Ale jeżeli to są tylko mityczne crate'y, które łatwo jest dosyć zdobyć, nie są jakieś ultra O P, no to na pewno tysiąc sześćset Robux nie doładowuję tak naprawdę. Ja wiem, że to jest szansa na mega potężnego secreta, bo jest Shiny Wombo, jak widzimy tutaj, z koronką oczywiście, w piątej fuzji. No ale tak jak mówię, tu trzeba mieć farta, tu faktycznie prawdopodobnie da się zdobyć go nawet za tysiąc Robuxów, no ale też możecie wydać sto koła Robuxów i go nie trafić, więc moim zdaniem, no, czy to jest dobre, czy niedobre, sami musicie ocenić. Ja powiedziałem sobie, że raz kupię tego Forever Packa za ten tysiak tylko dla sprawdzenia, ale więcej razy raczej nie kupuję. Dla mnie to jest totalnie nieopłacalne i mega nie opłaca się tu wydawać Robuxów. Za tyle Robux, ile poświęciłbym na Forever Packa, wolałbym sobie chyba ten bundle kupić. Dlaczego? Ten bundle, widzowie, jest mega drogi, kosztuje tylko dziesięć tysięcy. Okej, zgadzam się, jest drogi, ale dostajemy wszystkie Game Passy, jakie są w grze. Wszystkie Game Passy, o ile się nie mylę. Chyba tak, chyba wszystkie Game Passy. I z tych Game Passów, jeżeli wytradujecie, będziecie mieli więcej niż prawdopodobnie z tego Secreta. Więc ja już wolałbym chyba tego bundla, bo to raczej są wszystkie Game Passy, mi się wydaje. Nie wiem, może ja mam jakieś Game Passy i tutaj pokazuję, ale nie no, raczej wszystkie są tutaj połączone. Na pewno w tym update'cie też bym chciał zdobyć te Open pięćdziesiąt chestów, bo to się mi bardzo przydaje. Zresztą kto ogląda odcinki, doskonale wie, że to mi się często przydaje. Więc to na pewno chciałbym ogarnąć. W pierwszy dzień update'u chciałem to kupić, ale ludzie chcieli tak dużo, że powiedziałem sobie nie, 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 ja dziękuję. Ja nie dam ci dwóch Sponge Henge za jakiś Game Pass warty Za parę dni tak naprawdę niedużo. Powiedziałem, podziękuję, poczekam parę dni i kupię go w normalnej cenie, bo naprawdę jak wyszedł update, ludzie chcieli tak drogo za niego, żebyście się widzowie zdziwili. Zresztą ci, co tradowali, doskonale wiedzą. No i dobra, otwórzmy sobie te cześciki, widzicie, legendarne chesty. Czy to jest coś szał- szałowego dostałem? Nie, nic szałowego. Mityczne, no to jest kwestia farta, ale też raczej szałowego nic. Sekretne się zgodzę, tu może być naprawdę fajna nagroda, ale dla przykładu, ostatnio sobie wbiłem, zrobiłem sobie te rajdy, otworzyłem dziesięć tych sekretnych chestów, tak widzowie. Tutaj wiem, że trzeba mieć farta do nich, ale otworzyłem dziesięć sekretnych chestów. No i co mi poleciało? Mythic Shiny Wombo, jeden, a reszta trade rerollsy tak naprawdę. Więc dlatego mówię, no jeżeli chodzi o Forever Packa, jak go oceniam, moim zdaniem jest fatalny. <laughs> Szczerze mówiąc, nie kupujcie moim zdaniem. Wiadomo, no są wasze robuxy, wy decydujecie, ale ja sobie raczej pierwszy i ostatni raz kupiłem Forever Packa. Moim zdaniem strata robuxów. Także takie szybkie ocenienie update'u. W ogóle ta niezłe ocenienie, Droverku, jak ty nawet nie oceniłeś. Co my tutaj mamy? Nowego pasa jeszcze mamy, widzowie. Jeżeli chodzi o pasa, o, kupcie sobie pasa. Naprawdę pas jest O P, bo macie secret chesta do zdobycia tutaj. Jak dużo gracie, to możecie ich nafarmić bardzo dużo. Nowego mityka, którego Meres testował, jest bardzo fajny tak naprawdę. Plus dużo, dużo tutaj, jak widzicie, chestów. Widzicie to? W pasie możecie zdobyć samych chestów kilkaset tak naprawdę. A w Forever Packu, żeby tyle zdobyć, będziecie musieli wydać kilkanaście, kilka tysięcy robuxów, więc o tym mówię. Nie opłaca się totalnie Forever Packa, lepiej kupić sobie pasa za osiemset robuxów i sobie po prostu grać tak naprawdę. No chyba że ktoś z was ma miliony robuxów, to się zgodzę. Nowe Treasure Chest Rewardsy, okej, co my to mamy? Mythika do zdobycia i Secreta, to co mówiłem. W sumie Mythika wam nie pokazywałem, ale chyba każdy wie. Tu jest napisane ogólnie, że więcej nagród jest tego Davida, zaraz sobie zobaczymy. Nowe achievementy, no i sezon piąty rewards są do Clima. Z tego co słyszałem, te sezon rewardsy są bardzo popsute i niektórzy mają po parę nagród dostali i ich nie mają nie dostać, coś w tym stylu. No nie wiem, widzowie, tak jak mówię, ja dopiero wracam do tej gry, więc chcę się tutaj bardziej doinformować. Będę nagrywał raz na jakiś czas tego SpongeBoba, ale wiecie, no, jak będą fajne update'y, czy są lepsze nagrody? W sumie nawet nie wiem, ciężko porównać tak naprawdę. No ale jeżeli to ulepszyli, to bardzo fajnie, mnie to cieszy. A póki co w dzisiejszym odcinku takim luźnym to na tyle. Na zakończenie zróbmy sobie konkurs, a mianowicie rozdajmy sobie dla... Ile mam tutaj tych planktonów? Trzech osób, trzech osób, jednego sobie planktona zostawię, bo sam go muszę posiadać. Cyborg Planktona, tak, macie go dzisiaj do wygrania. Jeżeli chcecie go wygrać, pamiętajcie obowiązkowo łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. A propos zwycięzców, na ekranie teraz macie ostatniego. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję, dodałem cię znajomych, przyjmij mnie i dołącz po nagrodę. Ja mam tylko jedną prośbę, widzowie, jeżeli bierzecie udział w tych tutaj konkursach, jedna prośba, oglądajcie odcinki SpongeBoba, bo dużo osób, ja bym powiedział, że nawet większa połowa, która bierze udział, wygrywa, potem się nie zgłasza do mnie przez miesiąc tak naprawdę. Więc jak mogę prosić, jeżeli będziecie brali udział w odcinku teraz na te cyborg planktony, obejrzyjcie następny odcinek, żeby zobaczyć, czy to nie wy właśnie wygraliście. No a póki co w dzisiejszym odcinku to na tyle. Bardzo dziękuję wam tutaj za oglądanie, życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności od której godzinie to oglądacie. Ja na dzisiaj będę zmykał i słyszymy się w kolejnych. Do zobaczyska i papatki. Elo, elo, puu!